No, włączę się tu, pokażę wam, jaką mamy fasolę w tym roku. Mamy 23 chyba, czy 2 lipca. No i zbiór fasoli naprawdę w tym roku oddaję. Także tak to wygląda. Pustych przejazdów nie ma. <laughs> O Boże. Akcja drzewo już na zimę. Nie wiadomo, jaka zima ma być, a straszą, że nie będzie węgla, że nie będzie czym palić, że nie można już wozić chrustu z lasu, tylko trzeba zapłacić. Pierdolenie o Chopinie, kurwa. Pierdolnięty, kurwa, rząd. I nic więcej, także tutaj z rodzicami kupiliśmy drzewo i po prostu wozimy. Teraz do jesieni gdzieś tam będziemy tutaj trzymać, żeby to się ładnie wysuszyło. W międzyczasie tam będziemy rąbać, czy tam ja, czy tata, to już mniejsza z tym. No i tak to wygląda. Tutaj mamy 5 metrów. Właśnie teraz włożę takie grubsze. Jak widzicie, no dosyć byczki są. Gdzieś tam średnica tego jednego ma około 50 chyba 5 centymetrów, coś koło tego. Także no diabeł jak skurwysyn, że tak powiem, brzydko. No i tak to wygląda. Także jak nie warzywa, no to trzeba tutaj przy drzewie, żeby zimą w tyłek było ciepło. <laughs> To się nie przywitałem, także siemanko wszystkim. W kolejnym vlogu. Mamy dzisiaj już 23 lipca. Pochwalę się wam. Gdzieś tu widziałem, że już wyszły buraczki. Oczywiście popadało dzisiaj już. O, już zaczynają wychodzić buraczki. Także no tak to wygląda. Nie wszędzie. Znowu. Znowu nie wszędzie wychodzą równo. Także będą znowu takie jak na wiosnę. Cały tydzień był taki suchy i bardzo ciepły. Tutaj jeszcze dzisiaj mam zamiar w cebuli obalić szczypior. Zwałować albo, wiecie, paluszkami go przejechać. Nie pokazywałem wam chyba ten. Proszę bardzo, jaka marchew ładna. No <laughs> nie wiem, czy taka ładna, bo miała wyjść prosta, a wyszła znowu taka porąbana. Gdzieś tam tutaj przeszedłem jeszcze tą cebulę. Cebula ładnie schnie, jak widzicie.
O. Niestety nierówno, wiem, wygląda tu burz. Normalnie burz jest. Jest tutaj naprawdę słaba ta cebula. Tutaj jest działka po słoneczniku. Tak, bo tu był słonecznik w zeszłym roku. I z myślą o borówkach, które też niestety musiałem przesadzić w inne miejsce. Nie wyszły. Tutaj papryka. Papryka ładnie wygląda. Tutaj działka. Znaczy tu jest stanowisko po oborniku, po pryzmie obornika. Bez nawozu sztucznego. Nie daję tutaj odżywek, bo moim zdaniem nie muszę dawać. Nawet nie muszę, no. Tutaj jest na pewno jakaś tam, powiedzmy, trochę azotu na pewno tam jest, bo jakiś tam obornik jednak to gnije to wszystko, no to wiecie, że zobaczcie, nawet jeszcze próchno jest. Także to próchno podtrzymuje. O, zobaczcie, no to jest żywy obornik jeszcze. Także, no mam nadzieję, że papryka tutaj sobie da radę. Mokro jest, trochę popadało. Trochę, no dosyć ładnie popadało. Tutaj mam jeszcze zamiar skultywatorować i chcę posiać jakiś poplon. Myślę sobie nad koprem, ale nie wiem, czy to wyjdzie. Także no tak to wygląda. Tam dalej w oddali możecie zauważyć taki mały rządek rzodkwi. Też moim zdaniem bardzo dobry, bardzo dobry międzyplon po kalafiorze. O, tak to wygląda. No niestety nie udało mi się opryskać jeszcze. Od wczoraj, od wieczora praktycznie zaczęło wiać. Także no nie chcę pryskać i nie chcę, żeby leciało na gdzieś i jakieś inne warzywa. No mówi się trudno. Najwyżej się opryska w poniedziałek. Dzisiaj mamy już niedzielę rano. Sobie wstałem, kawkę jeszcze nie piłem. Zjadłem śniadanie. Przyszedłem tak tu nagrać wam jeszcze do vloga. Także sobie dzisiaj zmontuję, a jutro już będziecie mogli sobie obejrzeć o 7. Jak widzicie, tutaj truskaweczki truskaweczki, co ja pierdolę. Ziemniaczki, proszę bardzo, zaczynają sknąć. Niestety nie wiem, czy to jest przez to, że nie pada, jest sucho, ale po prostu może, albo też może być po prostu zaraza taka. Jechałem tutaj jeszcze trzeci raz, to co miałem wypryskałem w piątek.
Ale zobaczcie, jest taka susza, że nawet widać, jak jest popękana ziemia przy ziemniakach. Ziemniaki są odkryte ze względu na to, że no nie pada. Ta ziemia jest po prostu odkryta, ziemniak jest odkryty i zaczyna się robić, no niestety najgorszy, może nie najgorszy, ale zaczyna się robić zielony. Nie idzie tego w jakiś sposób, teraz tego nie przykryjemy, bo byśmy połamali łęty. Łęty, jak widzicie, no są też porozrzucane po całych rzędach. Tak to wygląda, tak cierpią niestety ziemniaczki, gdy jest susza. Teraz moje ostatnie dni były takie ciepłe. Było nawet 38 stopni w cieniu. 38 nawet było zanotowane. Tutaj może tak na skrajniaku nie, ale zobaczcie w głąb, co słońce może zrobić ziemniakom. Także no tak to niestety wygląda. Kapusta ładnie tutaj się bierze, się zawiązują główki już. Tutaj jest ta średnio wczesna, to już tak ona niestety wygląda, coś tam jej nie służy. Nie wiem, co tu może być. O, bambo. No i tutaj mam ten, jak widzicie, taki mały rządeczek rzodkwi. Ładnie to tu wygląda, ładnie wyszła po tych deszczach. No i tak to wygląda. Pokażę wam jeszcze, co zrobiłem z borówką, tą moją, co sadziłem, nie? Chodź. To jest kot, który przyjdzie pod nogi i się podłoży i chce się bawić. Ogórków w tym roku zapowiadały się marnie, ale no coś tam będzie, także nie za dużo, ale coś tam zawsze będzie. Jest trochę wiatr, ale niestety muszę to nagrać. Także no tak to wygląda. Tutaj mamy, widzicie, papierówki już spadają. Bambo. O, zobaczcie. Musiałem tutaj przekopać w to miejsce. Już mają praktycznie 2,5 tygodnia, jak tu są. Zaczynają wypuszczać praktycznie chyba na wszystkich. Na wszystkich zaczynają wypuszczać liście. Tutaj też. O, tam. Pokażę wam tu jeszcze. No niestety, co niektóre są uschnięte, tak jak tutaj.
O, tutaj się ładnie tego. Posypałem oczywiście trucinami, polałem wodą dosyć dużo. Zobaczcie, jaka jest wilgoć fajna. Także no tak to wygląda. Tutaj jest niestety uschnięty, tu też, znaczy tu wypuszcza. A tutaj nie wiem, czy coś wypuści, no niby jest krzak zielony.